I weź zobacz ten. Patrz, jak jest transmisja, nie? Yy, to weź, cofnij, nie?
Mhm.
I weź zobacz, jaki mam obrazek, nie? No to, taki obrazek, zanim klikniesz w moją transmisję. Czy mam jakiś obrazek?
Mm, Czekaj. Już patrzę. Masz obraz gry. Nie, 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 nie masz ten.
Ale ten.
Masz z, z, zdjęcie Assassina.
No ale ten. Ale już klikłeś na tą transmisję?
No.
A weź cofnij. Co, cofnij.
No.
I, i zobacz, czy mam jakiś obrazek, zanim klikniesz ten.
No to Assassina masz.
Aha, asasyna mam, tak?
No.
Aha. Hmm. To co, no muszę ściągnąć asasyna, tylko patrz. Muszę sobie zrobić... Yy... Kurczę, to co muszę sobie zrobić? Powiedz no mi, doradź no mi.
No jak streamujesz w sumie.
No?
Na przykład kto ci dał lajka.
Kto mi dał lajka, tak? Jak to się...
No takie na tle.
Jak to się robi?
Nie wiem.
Czy właśnie otóż to. Ale fajne takie coś jest, nie?
Mhm.
Tylko to lipa, bo jeszcze nie, nie ogarniam tak do końca. Nie, nie wiem, co wpisać, żeby ten... Czekaj, dobra, włączę, żeby nie było.